Dzień dobry! Maraton trwa i szczerze wierzę, że trwać dalej będzie. Przy okazji dzisiaj mamy środę, a to oznacza, że jest gigantyczna szansa na snapshot. Około godziny piętnastej na kanale odpali się live, gdzie będziemy oczekiwali jego wydania. Jednak, jeżeli chodzi o maraton, bardzo bym chciał oczywiście dla was nagrywać kolejne odcinki. Jeżeli dzisiaj wyjdzie snapshot, to jutro pojawi się jego przegląd. Jednak, jeżeli faktycznie tak będzie, to wtedy, jeżeli chcecie dalej maraton i dobijecie pod tym materiałem ponownie sześć tysięcy łapek w górę, wtedy w czwartek pojawi się odcinek kolejny, moi drodzy, z miejmy nadzieję, fajnymi rzeczami z nowego snapshota. Piszecie się na to? No to dużo łapeczek w górę, a ja zapraszam was do oglądania i na live'a, który wkrótce oczywiście się odpali. Okej, moi drodzy, jak widzicie, jestem tutaj na moich bagnach, gdzie również znajduje się farma wiedźm. I w ogóle to jest naprawdę ładna taka wysepka dżunglowa, nie? Mam bardzo podobną w okolicach spawnu, tylko że jest ona otoczona rzeką, a tutaj jest i ocean, i same bagna. Dobra, kierujmy się, moi drodzy, na razie do domu, tutaj powstaje nowy dzień, a ja oprócz tego, że niedawno troszeczkę spędziłem sobie czasu siedząc w farmie wiedźm, no to też pozbierałem troszeczkę slimeboli, bo te dzisiaj się, moi drodzy, nam przydadzą, gdyż będziemy bawili się chyba nowymi jednymi, chyba w ogóle to są jedne z najpiękniejszych bloków, jakie mogą pojawić się w tej aktualizacji albo w ogóle w ostatnim czasie, jakie pojawiły się w ostatnich update'ach, czyli świecące, trzykolorowe, ja to nazywam żabandole, ale można to nazywać oczywiście bardziej e, dokładnie, czyli żabie światło, albo w oryginale Froglight. Moi kochani, cudownie, dziękuję wam za to, że dalej mogę dla was nagrywać ten materiał, już dobijacie te łapki, chociaż nie ukrywam, w momencie kiedy to nagrywam, a jest szalona godzina, bo w tej chwili trzecia czterdzieści dziewięć trzydzieści siedem sekund, jak zresztą widzicie tutaj na sk-, na informację o screenie, brakuje w tej chwili niecałe czterdzieści, moi drodzy, łapek w górę na granicy, więc nie mogę odpuścić, cieszę się bardzo, moi drodzy, że ten odcinek dla was też tutaj e, tworzę. I generalnie, jak zauważyliście, on troszeczkę wcześniej się pojawia, bo nie wiem, o której wam go opublikuję, może przed czternastą w okolicach tych, więc troszeczkę przed live'em, no powiedzmy, będziecie mieli, moi drodzy, chwilkę na obejrzenie tego materiału, a potem zapraszam was na live'a, gdzie będziemy robili sobie też farmę dzisiejszego bloku, który w ogóle po raz pierwszy chcę naturalnie zdobyć na tym świecie. O, to jest w ogóle Big Boy, gdzie straciłem mój, znaczy w tej wiosce straciłem mój rekordowy level przez ten cholerny najazd. Ale a propos levelu, to nie chcę mi się na razie wracać do wbijania jego. Był duży, ale niestety po jego stracie jakoś tak mi się nie chce. <laughs> Mam już dosyć póki co tego.
Dobra, moi drodzy, jesteśmy jak widzicie na spawnie. Yy, Slime ball'e będę potrzebował oczywiście do żabek. Dzisiaj chciałbym wszystkie trzy rodzaje żabandoli zdobyć. No, z żółtymi nie będzie problemu, bo pomarańczowych żab mam bardzo, bardzo dużo. Yy, jeżeli chodzi o biał... Nie, to są te... Yy, no, żabandole z tych żabek, które są te chyba, to są orchowe, tak? Nie, czekajcie, orchowe są... Je, myli mi się, nie kojarzę z nazw, ale są fioletowe, żółte i zielone. No to zielone będą z zielonych żab, żółte z tych, chyba. A z tych będą fioletowe, jak się nie mylę. Jakoś tak mniej więcej. No to widzicie, tutaj mam dwie takie żabki, dwie sobie stąd wezmę, ale nie mam zielonych. I zdobędziemy sobie za chwilkę zielone żabki. To jest jedna z rzeczy, które chcę na pewno w dzisiejszym e, materiale ogarnąć, więc tutaj sobie, moi drodzy, pozwolę tym żabkom się rozmnożyć i złożyć skrzek, jest. I też dam im kilka minut na spokojnie, żeby ten skrzek się kulturalnie, moi drodzy, tutaj zmienił w kijanki. Potem pójdziemy sobie gdzieś, gdzie łatwo jest zdobyć właśnie te zielone żabki. Przy okazji wam się pochwalę, że o, już, już nawet tak do końca. Do końca, moi drodzy, już mam zapełnioną farmę żelaza, więc tego żelaza mi wystarczy mi na bardzo długi czas. Tu w ogóle mam też bardzo dużo bloków szmaragdowych, więc myślę, że to jest dobry moment, żeby w końcu oficjalnie wygasić, przynajmniej na razie, działanie tej farmy. Nie będę oczywiście zabijał mobów, bo z czasem może będę chciał wznowić działanie tego, więc ja po prostu kulturalnie pozabieram te łóżka i farma powinna przestać działać. No bo po co mam mi gromadzić przedmioty, yy, które będą mi tylko lagowały świat? Niech to już na razie będzie zamrożone, moi drodzy. Przy okazji, mając przy sobie troszeczkę butelek z farmy wiedźmy, chyba dobrym pomysłem byłoby uzupełnienie zapasu tego, tych butelek właśnie w farmie miodu. Niestety nie ma tutaj żadnego takiego cywilizowanego przejścia, może z czasem czegoś się tutaj takiego dorobię. A, dobra, tak trochę na około przeszedłem. Nieważne i zgaduję, że tutaj już będzie pełno bloku, pełno butelek z miodem. Nie, nie jest tak źle. Okej, myślałem, że tu będzie zdecydowanie gorzej. O proszę, <laughs> ale z drugiej strony widzicie gigan... No właśnie, co jest, bo tak zauważyłem, że nie bardzo mi przybywa tych butelek z miodem, więc czy tutaj winą jest możliwe e, właśnie albo martwe pszczoły, albo myślałem początkowo, że nie ma butelek, a ich jest bardzo dużo. No nic, zrobię sobie ich więcej, tylko na spokojnie wykraftuję sobie ten miód. Dobra, sporo tego mamy, więc pozwolę sobie te bloki miodu odłożyć do skrzynki. A, trochę tego jest, tak samo honeycomb bloków. I dobra, buteleczek też mamy całkiem sporo. Tyle ile mam, tyle sobie odłożę do tych dispenserów i mam nadzieję, że potem zacznie to normalnie i legalnie funkcjonować. Tutaj uzupełniamy, tutaj jeszcze...
No, ideolo. O, <laughs> jedna buteleczka, moi drodzy, ideolo prawie wszystko. Yy, przy okazji poczytałem sobie bardzo dużo was, waszych komentarzy na temat yy, sugerowanego trwania odcinków Snapcrafta i pięknie wam dziękuję za wszystkie komentarze. Zauważyłem, że w większości, yy, tak powiedzmy takie liczby, ilości godzin, czy tam godzin, minut przemawiały w-, od dwudziestu pięciu do powiedzmy około czterdziestu do czterdziestu pięciu minut. Powiem wam szczerze, że wow, prawie jestem normalnie jakby, nie wiem to powiedzieć, no wzruszony to bym przesadził, ale jest mi niesamowicie miło, że aż tyle czasu chcecie ze mną spędzać. Tylko że mówiąc o tym, nie przewidziałem jednej prostej rzeczy. Ja, moi drodzy, nagrywając odcinki z czasem większą ilością cięć, wiecie, takie wycinanie właśnie rzeczy, tak jak teraz, ja nie bardzo jestem w stanie, e, że tak powiem, oszacować, e, ile może trwać odcinek i mogę gdzieś tam próbować przycelować. I właśnie to będzie taki, moi drodzy, materiał. Będę próbował właśnie zmieścić się do dwudziestu pięciu minut w tym materiale, ale, że tak powiem, będę to robił pi razy oko, więc tyle ile wyjdzie, tyle on będzie oczywiście trwał. Więc znając moje szczęście około trzydziestu minut. Mam nadzieję, że nie, że ogólnie z długości tego odcinka jak najbardziej będziecie zadowoleni. Okej, ja od razu sobie tutaj też przerzucę ten cały shulker box i potrzebuję troszeczkę wiaderek, moi drodzy, z wodą, ale ni widu, ni słychu takich luksusów. No jedno, to w ogóle są naprawdę śliczne, tropikalne ryby, które sobie zbieram, takie właśnie rzadsze, że tak powiem, egzemplarze, żeby móc sobie za jakiś czas zrobić fajne akwarium, które będzie miało właśnie takie najbardziej, wiecie, ciekawie moim zdaniem wyglądające i najbardziej egzotycznie wyglądające e, właśnie rybki. A zbieram je oczywiście przy rozmnażaniu aksolotli, a że nasze, czekaj, tak patrzę, są tutaj kijanki, nie ma. A że często pojawiają się właśnie w tym Lush Cave naprawdę ciekawe egzemplarze ryb, no to te sobie odkładam na bok w innym celu, niekoniecznie do rozmnożenia tych aksolotli. Dobra, mamy kijanki, moi drodzy, coś się w ogóle chyba tutaj zdechło. Jakaś kijanka. Patrzcie w ogóle, magia Minecrafta. Nabieram wodę, niebieska woda. Nabieram kijankę, taka bardziej... <laughs> Typowy facet, nie wie co to jest za kolor. Nie wiem, seledynowy taki? No, dobra, nazwę to seledynem, najwyżej mnie dziewczyny w komentarzach mocno opierniczą za brak znajomości kolorów. No, typowy ze mnie pod tym względem facet. Nie znam się na kolorach. Normalnie bym to nazwał jakiś taki ciemno-niebieski, czy coś w ten deseń, chociaż ciemno-niebieski to to też nie jest. Nie umiem w kolory. Jak typowy facet. <laughs> Dobra. Moi kochani, widzieliście, że tutaj mam dwa rodzaje żab i polecimy sobie po zieloną żabkę, gdzie? <laughs> Do Endu! Moi drodzy, tak, w Endzie można zdobyć też zielone żaby, bo jakkolwiek dziwnie by to... Na pewno gdzieś tutaj są te smycze, ale dobra, wykraftuję sobie. Jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało, to End jest właśnie takim zimnym biomem, więc idealnie pasuje do klimatu, gdzie są żaby. A End będzie dla, dla mnie tutaj najłatwiejszym sposobem na zdobycie zielonej żaby, ze względu na to, że kiedy wpadnie ona do portalu w tymże Endzie, pojawi się od razu tutaj na spawnie, więc w najlepszym miejscu, gdzie może się pojawić. Jeżeli się w ogóle nie mylę, a jest taka mini szansa, że się nie mylę, to chyba właśnie tutaj mam portal do Endu. Jeszcze jakoś tak za bardzo sobie nie pooznaczałem tych tuneli, na wszystko przyjdzie czas. Kto wie, może dzisiaj na live oprócz farmy tych żabandoli zrobimy też sobie właśnie te oznaczenia. Dobra, jest też nasz End. Ciekawostka to nie jest ta twierdza, którą widzieliście na odcinku, czy tam na live, już nie pamiętam, pierwotnie, bo tu w ogóle dziwne rzeczy się dzieją. Pamiętacie, wspominałem wam, wam o tych popsutych chunkach. Niestety te popsute chunki yy, właśnie mają jakiś związek prawdopodobnie z portalem do Endu, który zgasł. Tak, nie przesłyszeliście się. Portal do Endu, który nie ma prawa w Minecraft yy, zgasnąć, zgasł. Autentycznie. Kiedyś przychodzę na live, bo przez długi czas nie wchodziłem do Endu, chciałem sobie właśnie tutaj wejść. Chyba w celu pozyskania obsydianu, jak się nie mylę, nieważne. Yy, I patrzę, tu widzę, że jest miejsce, gdzie na pewno była twierdza. Szukam tego portalu, jest portal. Zgaszony. No niemożliwe, no ja przecież pamiętam, jak go odpalałem, pamiętam, jak przez niego wchodziłem. Możliwe też, że winą tego jest zmienianie wersji. Wiecie, zaczynałem na snapshotach do jeden osiemnaście, potem wyszło jeden osiemnaście. Jeszcze nie było oczywiście snapshotów. To chyba w ogóle albo było na snapshotach jeszcze do jeden osiemnaście, albo faktycznie już jeden osiemnaście wyszło. Prawdopodobnie przy tych, wiecie, przeskokach między yy, wspomnianymi, powiedzmy, wersjami testowymi mógł jakiś błąd się w Minecraft wkraść i niestety mi tam, no, zniknęły te chunki. Co ciekawe, w tamtym rejonie też mam zaskakująco, jak na moje oko, dużo yy, poucinanych drzew. Wiecie, tak jak się chunk gdzieś graniczy, no to tak jakby na granicy chunku, chunka ciachnięta korona, ciachnięta, yy, ciachnięte drzewa i inne w ogóle takie rzeczy. Coś z tamtym rejonem jest nie tak, dlatego ja się od niego trzymam póki co z daleka. No i znalazłem sobie tutaj drugą twierdzę. Ot cała historyjka. W ogóle jeżeli chodzi o te zniknięte entity, czyli villagery oraz, yy, moi drodzy, ramki w mojej bazie, no to niektórzy mi pisali, że to moja wina, bo nie dałem name tagu. Nie, wieśniaki, żaby czy inne takie moby hodowlane, które nie są jakimś creeperem, zombie i tak dalej, które się nie spawnują od tak jako potwory, nie mogą też raczej się zdespawnować. Nawet, moi drodzy, zombie wieśniak, który był wieśniakiem, zmieni się w zombie wieśniaka, sam z siebie nie zniknie, tak jakby był właśnie nazwany name tagiem. Taka mała ciekawostka, więc no, tak to mniej więcej wygląda. Okej, rośnijcie sobie chłopaki, czy czym wy tam jesteście i zaraz lecimy do domu. W ogóle jak już tutaj czekam, aż te kijanki wyrosną, moi drodzy, co byście powiedzieli na to, żeby żaby, tak samo jak właśnie aksolotle czy panda, miały swój własny, rzadki wariant? Tylko że w tym przypadku oczywiście mm, mogłoby to działać na takiej zasadzie, że niezależnie na jakim biomie, na przykład byłaby szansa jednej dziesiątej, no nie, dobra, jedna dziesięćdziesiąt tysięcy to byłaby przesada, ale nawet jednej setnej procenta, czy nawet jednej dziesiętnej procenta, moi drodzy, czyli jeden na tysiąc, że kijanka y, zmieni się w żabę o jakimś wyjątkowym kolorze. Nie wiem, powiedzmy fioletowa, taka całkowicie żółta, albo mega czerwona, albo tak zwana ta trująca, która mogłaby pojawić się w dżungli, ona by mogła chodzić pod... Nie, no dobra, to już akurat przesada, bo to nie byłby wariant, tylko to zupełnie byłby, to mógłby być nowy mob. E, mam nadzieję, że kiedyś Mojang zdecyduje się na coś takiego, bo nie dość, że byłaby tutaj fajna motywacja do zdobywania, moi drodzy, tych, e, znaczy zdobywania, do rozmnażania tych żab i właśnie, <laughs> yy, że tak powiem, obserwowania tych kijanek, to, to co najbardziej by mi się chyba spodobało, mógłby pojawić się czwarty wariant żabandolu. Jeny, żabandole, Froglight, to będzie kolejny blok, na którego punkcie ja chyba będzie, będę zwyczajnie, moi drodzy, chory. To już z mojej strony przesada. Dobra, nakarmię chociaż jedną tutaj kijankę, moi drodzy, bo faktycznie długo tutaj czekam, a coś tak niechętnie one tutaj rosną. W ogóle je tak ponakarmiam tutaj, z nadzieją, że zaraz się pojawi piękna, zielona żaba. Zielony jak ten śluz. Jest! Mamy pierwszą zieloną żabkę. Dobra, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, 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 tu. Mam nadzieję, że zaraz się kolejne pojawią, bo minimum ze dwie na dzień dzisiejszy bym chciał, moi drodzy, zdobyć. Wpadła? Wpadła. Dobra, ono już jest na spawnie, doskonale. I jeszcze jedna by się tutaj przydała. Dobra, powiedzmy, że skupię się na urośnięciu, dorośnięciu, przemienieniu tej kijanki. Dobra, bo już dużo tych tutaj niestety poszło. Slimeboli. Szybciutko przemieniamy się. Mamy dziada. Okej, chodź tu. Szybka akcja. I to tyle, ile bym na dzisiaj chciał, moi drodzy, mieć. Jak już mówiłem, nie będę się bawił jeszcze w farmę, ale do farmy to też się przyda. Najważniejsze, żeby móc zdobyć dzisiaj chociaż minimum po jednej sztuce, ale z pewnością będzie to więcej, każdego rodzaju kolorystycznego żabandolu. Dobra, od razu się kimnę, ale żaby będą gdzieś tutaj w tym netherowym lesie. Pytanko tylko gdzie? Czy ja stąd je gdzieś dostrzegam? Jeszcze nie. Jeszcze niestety nie. Jest tutaj pierwsza żabka, a druga? No... Czekaj, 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 czekaj. Obie są tutaj na tym jednym drzewku. Świetnie! Chodź, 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 chodźcie. Chyba dziewczyny. Szybka akcja, one dostaną obrażenie od upadku. Nie powinny, no bo w końcu to są takie, powiedzmy, skoczne moby. <laughs> Zajączki nie dostają, to i to nie powinno. Dobra. A, dostają. <laughs> Dobra, sorry. Sorry, nie chciałem. To zrobimy to inaczej. Yy, czekaj, czekaj, zrobimy to inaczej. Ja ciebie tutaj wezmę lekko przy, te, przy pomocy tej smyczki i cię tak tu zrzucę, dobra? Uważaj, będzie dobrze, będzie dobrze, wyliżesz się.
Żyje! To najważniejsze. Dobra, a gdzie ta druga Franca pobiegła? Tu jest. Dobra, mamy to, co mamy. <laughs> Mamy to, co mieć mieliśmy. Dobra, w ten sposób będzie bardziej poprawne. Zabieram je od razu tutaj. I w ogóle przy okazji dobrym pomysłem, myślę, byłoby wziąć jakiś kawałek płotka, którego notabene nigdzie tu w okolicy nie mam pod ręką. Tutaj też nie, ale jest kalk z poprzedniego odcinka, doskonale, tym też będzie trzeba się na spokojnie zająć. Okej, to ja wezmę może szybciutko ten jeden nederowy płotek i szybka akcja. Tutaj te zielone sobie przytenteguję, biorę od razu te białe, bo chyba to są takie białe, nie? Może bliżej beżu trochę? Wyskoczą same z siebie? No tak jakby chciała, nie mogły. Dobra, pomogę im, to też dla mnie żaden problem. Szybka akcja, ciach. No i przydałoby się wziąć ze dwie sztuki tutaj tych pomarańczowych żabek. Ciekawe, czy jakieś same z siebie tu wyskoczą. Czują chyba przejście, bo tak zobaczcie, mam wrażenie, że zaczęły się gromadzić tutaj legalnie, kulturalnie. Więc ja zrobię coś takiego. Tak, ewidentnie czują przejście. Dobra, max dwie. Więcej nie chcę. Odejdź, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, odejdź, odejdź! Uwaga, bo uwaga, bo przypierniczy i przerąbane. Czekaj, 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 czekaj. No idź, idź, stary, muszę. Muszę. Dobra, jakoś się udało. I tak jak mówiłem, jeszcze dwie sztuki, a pozostałe niech sobie jeszcze troszkę pożyją. Niech znają moje dobre serducho. Szybka akcja. Potrzebuję, moi drodzy, beacona i też przy okazji troszeczkę bloków żelaza. To jest... A beacon... <laughs> Gdzieś tu będzie. Wiecie co, dosyć zabawna sytuacja, bo... Nie pamiętam, gdzie są moje beacony. Autentycznie, ja ich miałem tutaj kilka. Ale gdzieś musiałem do jakiegoś pewnie shulker boxa zakitrać. I teraz nie wiem do jakiego. No nic, szukam dalej, jak nie, to będę kombinował jak zwykle. Dobra, <laughs> zgarnąłem beacona tutaj z dziury. Za późno, już po czwartej jest grubo. Dla mnie to już, żeby przypomnieć sobie, gdzie to jest, to zbyt duży wysiłek. Okej, moi drodzy, co zamierzam zrobić? Zrobimy teraz bardzo prowizoryczną farmę e, właśnie Froglight. Oczywiście dzisiaj zrobię bardziej zaawansowaną i ciekawostka, istnieje kilka, przynajmniej dwa, yy, sposoby, żeby móc zrobić fajną farmę. Pierwszy z nich, no to oczywiście wykorzystanie spawnera magma cube'ów, który znajduje się często w bastionach. W bastionach tak zwanych przeze mnie skarbowych. I to w sumie nie jest jakiś głupi pomysł, żeby to zrobić i prawdopodobnie właśnie tam dzisiaj na live będę próbował zrobić farmę. Zwłaszcza, że większość spawnerów w bastionach, które spotkałem, zniszczyłem. Ale to jeszcze było przed tym, jak dowiedzieliśmy się, że będą żabandole w Minecraft. Ale jest jeden, no co prawda daleko, bo chyba jakieś tysiąc pięćset kratek, jeżeli się nie mylę, nie wiem, będę musiał zobaczyć na koordynaty w screenach.
Bo to znalazłem jeszcze ciekawostka nawet na starym komputerze. I tam dzisiaj sobie oczywiście znowu polecimy i ja w tym miejscu wtedy zrobię farmę. A na obecną chwilę, moi drodzy, zrobimy sobie tutaj taką dziurę, powiedzmy, w której e, powiedzmy ponownie, mam nadzieję, że pojawią się magma cube, bo jak widzicie jest tutaj... A nie, to są pustkowia. Okej. <laughs> Okay. Fałszywy alarm. Zrobię sobie dziurę tutaj po drugiej stronie, gdzie jest delta, z nadzieją, że pojawi się tutaj troszkę magma cube'ów, wtedy wpuszczę tutaj żaby. No i mam nadzieję, że będzie grubo się tutaj farmiło te bloki. A drugi sposób na farmę, taka ciekawostka, to jest oczywiście zrobienie czegoś podobnego, jak się robi w kwestii farmy gastów na biomie Soul Sand Valley, tylko że właśnie z magma cube'ami. One trafiają przez portal do normalnego świata, tam giną na przykład sobie w sypkim śniegu albo na kaktusach. Różne są sposoby na ich rozdrobnienie, że pozwolę sobie to tak nazwać. I dzięki temu oczywiście żaby mogą je cały czas zjadać, ale ja raczej pójdę w klimaty raczej spawnerowe, bo chciałbym móc wykorzystać ten spawner w końcu w jakiejś farmie, jakoś wcześniej nie było okazji, a nie ukrywam, nie chciało mi się robić farmy samych magma cube'ów z tego, więc będzie ciekawie dzisiaj, ale też jak mówiłem, oczywiście na live, na którego serdecznie was zapraszam. Okej, trochę tutaj ciasno przez ten bedrock, ale powinno zadziałać. Chyba poszedł beacon, znaczy promień beacona. Dobra, szybka akcja. Ja potrzebuję tutaj Haste dwa. Mm, nie pykło. Haste dwa. Oczywiście nie na netherrack, bo ten i tak zawsze się rozwala szybko, ale cholerny bazalt, bo ten niestety lubi troszeczkę, wiecie, przygwiazdorzyć i się czasem go trudno bez tego efektu Haste dwa wydobywa. No ale moi drodzy, czy Blackstone, czy właśnie bazalt, teraz idzie jak po maśle. <laughs> Pozdrawiam wszystkich. Ech. Tak sobie teraz kopię, moi drodzy, i tak sobie myślę, albo to będzie ultra prosty i genialny sposób na żabandole, czyli taka tutaj dziura na tym biomie, albo ja właśnie odwalam niesamowitą lipę i nie dość, że tracę czas, to jeszcze tutaj, nie swój, to jeszcze was, naj, wasz najgorszy na odcinku, ale trzymam kciuki za to, że jednak mimo wszystko zacznie to działać. Jeszcze troszeczkę tutaj rozkopię, bo za każdym razem powiększam te ściany trzy, czyli jedna, druga, trzecia, o tę samą ilość kratek. Potem jeszcze zjadę może jeden max, dwa poziomy w dół, żeby była tu, wiecie, jakaś taka przestrzeń dla magma cube'ów. No i zobaczymy, co tutaj będzie. Oby coś wartościowego. No generalnie nie będę ukrywał, wpadłem tutaj na pomysł zrobienia tego w ten sposób, kiedy biegając jeszcze, gdy nie było tych półbloków i tego lodu, właśnie w tym malutkim tunelu pojawiały mi się czasem magma cube. I tak sobie pomyślałem, no dobra, to może nie jest jeszcze aż tak głupi pomysł. To jest trzy, cztery, tak? pięć. Dobra, zjedziemy sobie o tyle, potem jeszcze w dół i lecę, moi drodzy, po żaby. Znaczy, tu jest y, sześć, żeby nie było.
Wow. Mam nadzieję, że to ostatni odcinek w najbliższym czasie, który będę tak późno w nocy nagrywał. Nie służy mi. <laughs> Ale za to łapeczka w górę musi być. No dobra, chodźcie moje piękne, już się rwiecie do roboty, widzę. <laughs> Dobra, szybka akcja, bo mi tutaj pospierniczają, a ja już ich nie złapię po raz kolejny. Wszystkie? Wszystkie. No to za mną. Nie, nie wszystkie. Za mną. Teraz będzie ciekawie, jak one wszystkie się przeteleportowały do Netheru, to się pewnie rozproszą po całej okolicy, co? Czy nie będzie tak źle? A, nie ma tragedii. Dobra. Mamy tutaj wszystkie prawie, jest. I ostatnia jest. Dobra, no to przed siebie. <laughs> No, mordy wy moje piękne, żaby wy też. Zbliżamy się do celu, jest delta, ale czy będą tutaj magma cuby? Aj, jest stresik, nie będę ukrywał, póki co słabo, ale dobra, nie poddajemy się oczywiście. Parę rundek wtem i z powrotem przy pomocy fajerwerek i może coś się tutaj zespawnuje, <laughs> zobaczymy. Ja je tu już wypuszczam wolno, z nadzieją, że sobie tutaj nigdzie nie spierdzielą. I szybciutka rundka w stronę portalu, gdzie jest oczywiście nasza wysepka. No na pewno ona też pewnie na dzisiejszym live'ie co nieco będzie tworzona. Jakiś magma cube? Wow. <laughs> Zaczynam się obawiać, moi drodzy, że to jednak nie był najlepszy pomysł. Może jednak też nie głupim pomysłem byłoby zjechać ze dwie warstewki w dół tego terenu. Zobaczymy, co będzie potem. Uuu, dobra, mamy, moi drodzy, magma block, tfu, magma cuby, pojawiły się dziadygi, jest! Czyli jednak potrzeba więcej przestrzeni. Taka podpowiedź też dla was, jeżeli nie wiem, komuś by się przydało i komuś taka bzdura by przyszła do głowy, żeby w ten sposób próbować tutaj, moi drodzy, e, zdobyć te bloki. No jak tak, że tak powiem, spontanicznie, to nawet nie głupio. Dobra, dziewczyny, liczę na was, w ogóle tam się ekwipunek, widzicie, zapchał. Ale super, będą magma, fu, będą, moi drodzy, żabandole. Jeszcze nie mam żadnego, jestem ciekaw, który, bo widzicie, mam dwie takie, dwie takie, dwie takie żaby, więc hipotetycznie mam trzydzieści trzy przecinek trzy około procent szans na każdy blok żabandolu, który będzie moim pierwszym, ale wychodzi na to, że żółty! Hej, jest! Moi drodzy, mamy to! Autentycznie! Autentycznie jest to, co być powinno. Trzy póki co orchowe bloki żabandolu. Nawet i cztery. Dobra, niech one się tutaj zajmą. Znaczy póki co ta jedna dzielna pomarańczowa sobie działa. Ale mam nadzieję, że i zaraz pozostałe się rzucą. Najbardziej bym chciał chyba sporo też, yy, chociaż nie oszukujmy się, żółte są takie najbardziej uniwersalne, ale i zielone do wielu rzeczy mogłyby mi się przydać. Fioletowe od tej beżowej, białej żabki z ciepłego biomu będą takim miłym urozmaiceniem, powiedzmy. Ile tego tu leży? Szkoda, że póki co tylko ten jeden rodzaj, ale nie narzekam, no bo jest. Szkoda, że te tutaj żabki takie leniwe się zrobiły, więc ja może im tutaj pomogę, bo już chyba pomarańczowa się czai, żeby tutaj co nieco pozjadać. <laughs> Stój, ty już się nażarłaś. Jest! Moi drodzy, jest właśnie ten perłowy, fioletowy. I mamy też, moi drodzy, zielony żabandol. No cudownie! Wspaniałe jest to, że one świecą i widzicie, są niszczone instant. Czyli mogę się nimi na dobrą sprawę też podsadzać, a myślę, że <laughs> hej, dzięki farmie, którą dzisiaj będziemy robili na live'ie, to nie będzie taki głupi pomysł, żeby właśnie przy pomocy tego się podsadzać. Nie dość, że oświetlam teren, więc nic mi się nie zespawnuje, to niszczę to natychmiastowo. Proszę bardzo. Lubię takie bloki. Okej, ale to jeszcze nie wszystko. Niech się więcej tych magma cube'ów, moi drodzy, tutaj pojawi. Jest coś nowego? No jeszcze nie. Mamy kolejny dziad. Szybko dosyć się pojawił. Doskonale. I kilka małych sztuk. One będą za mną szły, a tutaj i żabki czekają na swoją kolej. Chociaż no tak trochę niezbyt chętnie. Nie? Dobra. Jako że, jak już mówiłem, oprócz żółtych to będę najwięcej używał zielonkawych, no to niech zielona żaba sobie tutaj powpierdziela te rarytasy. <laughs> Ciekawostka, jeżeli ktoś jakimś cudem nie widział przeglądu snapshota, chociaż wątpię, żeby jakakolwiek osoba była teraz na tym odcinku, która nie widziała, to początkowo wychodzi na to, że ten blok mielibyśmy dostawać, kiedy żaba zje świetlika. Bo wiecie, świetliki początkowo miały być zjadane przez żaby, ale się okazuje, że te niestety dla żab są trujące, więc twórcy z tego zrezygnowali. Tak samo zamiast slime balli, czy pierwotnie ym, tej trawy morskiej, która była tak zwanym placeholderem, czyli czymś zastępczym, mieliśmy jakoś rozmnażać przy pomocy świetlików te żaby. Najprawdopodobniej świetliki mogłyby być schwytane do słoika nowego, czy powiedzmy butelki, co jest chyba najbardziej prawdopodobne, bo to jednak Minecraft. Yy, I właśnie takim przedmiotem byśmy te moby mogli sobie kulturalnie rozmnażać. No zobaczymy, jak to będzie w przyszłości, kiedy dodadzą świetliki, ale tutaj Mojang, jak widzicie, wymyśliło genialne moim zdaniem zastosowanie właśnie dla Magma Cube'ów, dzięki którym możemy zdobyć od groma tych wspomnianych właśnie żabandoli. O! Teraz mamy zielonych <laughs> już najwięcej, super, jak ja kocham te bloki. Mojang, to akurat wam się udało. Fajny blok, który można stawiać sobie w różnych kierunkach. Ma czystą teksturkę po boku, właściwie nie, czystą teksturkę u góry i u dołu, jak stawiamy, a taką bardziej pikselową i ciekawą, moim zdaniem, właśnie po bokach. Cudownie, normalnie jak kłoda drewna. Uuu, i kolejny. No to akurat już musiałem czwart, czwartą rundkę zrobić, ale się zespawnowały. Super. Który teraz, która z żab, moi drodzy, według was będzie miała teraz najwięcej? Nie, już widzicie, że żółta. No i super, będzie porówno. Wow, moi drodzy, nieźle.
Dobra, yy, będziemy powoli kończyć, no bo jak już mówiłem, nie chciałbym, żeby te odcinki były za długie. Jednak jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie mi w komentarzu, czy zwróciliście uwagę na to, że od ostatniego odcinka gdzieś tam troszkę włosków mi ubyło i ja nie łysieję, na szczęście. Jeszcze. Jeszcze nie łysieję, jakoś tak fryzjera odwiedziłem. Jestem ciekaw, czy to zauważyliście, czy dopiero teraz jak o tym powiedziałem. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, a to będzie też fajne, oczywiście słowo klucz odcinka. Dzięki wam, moi drodzy, zapraszam was serdecznie na live'a, który już najpewniej trwa, kiedy to oglądacie, albo za chwilkę się zacznie. Czekamy na nowy snapshot dwadzieścia jeden W dwanaście A i liczę na naprawdę genialne rzeczy, zwłaszcza na takie, o których jeszcze nie wiemy, bo to jest kwintesencja aktualizacji The Wild Update. Dwa razy powiedziałem aktualizacji, tylko że raz po polsku, raz po angielsku. Nieważne, moi drodzy. Do zobaczenia na live i mam nadzieję do zobaczenia jutro w przeglądzie i pojutrze w kolejnym odcinku ze Snapcrafta. Pamiętajcie, sześć tysięcy łapek w górę i widzimy się w czwartek. Trzymajcie, nie, w piątek. <laughs> W czwartek przegląd. Trzymajcie się, moi drodzy. Cześć!